Siemanko mordeczki, ja jestem Miłosz, witam w następnym odcinku na kanale Sportowe Traktory. Dzisiaj gramy sobie we Farminga. Jestem właśnie w domku, właśnie coś tam sobie sprawdzałem na laptopie. I dzisiaj będziemy mieć wywożenie silosów. Więc tak, idziemy sobie po ciągnik i przyczepę. Co jest? Dobra. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, dawajcie łapki w górę, jeżeli filmy się podobają. Odpalimy sobie ciągnik. Albo nie, najpierw sprawdźmy, gdzie jest przyczepa. Przyczepa. Gdzie ja ją zostawiłem ostatnio? Wydaje mi się, że stała koło pola.
Silosami.
Właśnie, a propos, Kuba jest ze mną. Przywitaj się.
Elo.
Dobra. Gdzie jest ta przyczepa? Pamiętasz, gdzie ją ostatnio zostawiałem?
No pod silosami.
Na pewno?
No. Chodź Grzesiu.
Uwaga.
No na serio to była. Tam gdzie się przypuje.
No to tutaj.
No, tutaj stała.
Bez hitu. Co jest? Nie wiem, może nam ktoś zawinął przyczepę.
A nie przemieniałeś gdzieś? Jak...
Właśnie nie, bo ja tego konta nie używam oprócz gry na filmiki. Co jest? Dobra. Musiałem się na chwilę wyciszyć. Pojedziemy sobie gdzieś. Okrążymy farmę. Miało być dzisiaj wywożenie silosów, ale jak tak dalej pójdzie, że nie wiem, gdzie jest przyczepa, to chyba będzie szukanie przyczepy. No mam nadzieję, że ktoś nam tego nie zawinął. Ale raczej nie, nie ma niby tutaj złodziei sąsiadów. Przynajmniej mi nic nie ukradli, nic nie słyszałem o żadnych kradzieżach.
Ale czy by ukradli?
Nie, raczej nie.
Ale na pewno stała koło silosów.
Mhm.
Musiała.
No dobra, no to ja się gdzieś przejadę, kurde. Włączymy sobie kieruneczek najpierw tutaj, pojedziemy na lewo.
Musi być tu gdzieś blisko farmy.
Ale przecież ja jej nigdzie nie przewoziłem. Pojedziemy prosto na razie. Teraz na lewo, bo jest w miarę blisko farmy gdzieś tutaj. Dobra. A my aż za tą budką. Włączymy sobie tutaj kierunek i pobiegniemy. No nie ma. No nie wiem, nie wiem. Na razie nic nie widzę. W kukurydzy raczej nikt nie zostawił. Jeżeli ktoś wziął w ogóle. Nie no, no raczej nie. Dobra, nawet się mi nie opłaca biegać po tym i znudzać wam odcinka.
Byłoby widać.
Tam w góry raczej nikt nie wywiózł. Pojedziemy chyba okrężnie do miasta. Jak tak dalej pójdzie, że... O! Sorry widzowie, zagapiłem się. Jak tak dalej pójdzie, że będą kradzieże, to chyba trzeba będzie monitoring zamontować, co nie, Kuba?
No.
No i nie wiem, czy na policję nie trzeba będzie dzwonić. Jak nie znajdziemy, no to dzwonię na policję i oni się tym zajmą. To jakieś samochodziki jeżdżą. Włączymy sobie kieruneczek jakby.
Mogłeś auto wziąć.
Nie mam samochodu na tej farmie. Chyba w tą stronę 17 jedzie.
A no. Chyba to jest miasto już.
Mhm.
Co coś mam przypięte? Nie mam, dobrze. Aha, dobra, nie będę tutaj zjeżdżał, bo ja tam nie skręcam. Jadę prosto. Gościu, nie mogę cię tutaj wyprzedzić.
To jest jakaś autostrada tu?
Nie.
Co to? To nie jest miasto.
W tej chwili na gościa trąbię, ale wy tego nie słyszycie. Właśnie, przyspieszyłem go. Chwila zagapienia i mamy sztuczkę. Wyprzedzamy. Pyk. Moim zdaniem te pedy we farmingu trochę za wolno jeżdżą. Bym sobie włączył... O, popatrzcie widzowie na to. Włączę sobie tempomat, jak gość będzie do mnie dojeżdżał. O, dobra. Włączam tempomat. I z jaką prędkością on jedzie. No właśnie. Zająłem się tempomatem. Dobra, trudno. My tutaj mamy co? Szukanie przyczepy. A nie jakieś tam tempomaty, a tam co było? Nie, tutaj raczej nie ma. Co to jest? Aha, co to może być? To jest chyba jakieś rancho, stadnina, coś takiego? Czy nie? Chyba nie. Nie doskoczę na dach, szkoda. To jest jakiś sklep? Co jest? Nie wiem. Dobra, jedziemy dalej. Nic tutaj nie zobaczyłem, więc wsiadamy i ruszamy w tył. Z kierunkiem oczywiście. Pyk. Kierunek wyłączyć. Kogut sobie zostawił włączony. No i mam nadzieję, że znajdziemy tą przyczepę i nie trzeba będzie policji wzywać. Bo jak trzeba będzie, no to jednak będzie trochę grubo. <clears throat>
No, raczej.
Raczej byśmy tego chcieli uniknąć.
Tu statki jakieś pływają.
No wiem, że pływają.
No to betoniarki. Tych betoniarków tutaj tak dużo jest.
No, strasznie dużo. Uwaga, będziemy sobie wyprzedzać. Pokażę wam, że wbiłem kieruneczek.
Czerwone jakieś.
Wyprzedzamy.
Bo jesteś w mieście.
No jestem w mieście, sobie teraz już tutaj pojeździmy z kieruneczkiem.
No.
Jestem. Widzowie, musiałem sobie coś zmienić tam.
To jedziemy sobie tutaj teraz. No właśnie, zaparkujemy gdzieś tutaj na chodniku. Nie wiem, czy to... O dobra, zajedziemy sobie tutaj. Albo nie, tam jest parking, widzowie, ogólnie. Z tego co widzę. Mamy znak stop, więc się zatrzymamy. Rozejrzymy się. Tutaj wolne.
Tam jest
Tutaj wolne, no to ruszamy.
parking.
Ciągle tutaj mamy kierunek wybity, więc taki ciągnik będzie stał na tym parkingu.
To dwa te zajmie chyba.
Dobra, pyk. Wysiadłem.
Ile zajmie?
Patrzcie, jak ładnie zaparkowałem, no tak w miarę ładnie. Dobra, i teraz sobie pobiegajmy. Hop. Kurde, w GTA bym to dał radę przeskoczyć, ale tutaj nie dam rady. Przypomnę też, że na 100 lub 120 subskrypcji pokazuję twarz, raczej 100. Na 300 prawdopodobnie zaczynamy daily na kanale, więc będzie fajnie. Przepraszam panią, nie widziała pani przyczepy zielonej z niebieską nakrywą?
Nie widziałam, nie widziałam.
Dobra, nie widziała. Chyba że ktoś pod kościołem zostawił, w co wątpię. Biegniemy sobie tędy, sobie pójdziemy chyba, no.
Tu jest krótsza droga, bo jest.
Co jest? O, tutaj się gościa zapytam. Nie widział pan przyczepy z niebieską nakrywą zielonej?
Nie wiedziałem.
Dobra, dziękuję. Wejdziemy sobie po schodkach i przejdziemy naokoło kościółka. Dobra, nic nie ma. Przepraszam pana, nie widział pan przyczepy zielonej z niebieską pokrywą?
A wie pan, widziałem w krzakach jakiś.
Nakrywą? Gdzie?
To było, wie pan, takie budynki były, no i tam był taki środeczek, no i tam były. Ta przyczepa.
Dobra, no to zaraz tam pójdziemy <clears throat> i sprawdzimy. Dziękuję panu bardzo.
Nie ma za co, dziękuję bardzo.
O czym ten gościu mógł mówić? Chwila, chwila. Czyżby?
Budynki jakieś.
Jakieś budynki. Tutaj jest pełno budynków po tych stronach, ale o jakimś środeczku mówił, jak dobrze usłyszałem, to o jakichś drzewach czy coś takiego. Ja chyba wiem, gdzie to jest. To będzie zaraz obok tego parkingu. No właśnie.
Czy tu kiedyś...
Ja tutaj kiedyś jeździłem na swojej prywatnej mapce. Ale jak przyczepy nie było, takiej nie ma. Mówił, że gdzieś w krzakach stoi. Dziwne, bardzo dziwne.
Tutaj jest tak dużo krzaków.
Tutaj jest tak dużo krzaków.
Ale o co chodzi? O te krzaki takie czy te?
Nie mam pojęcia, no raczej tak. No bo o jakie inne? Nie wiem, nie wiem. Może panu się coś pomyliło. Tam nic nie ma. Oj! Bez kitu, moja przyczepa. Co jest? Dobra, ciągnikiem tutaj podjeżdżamy. Więc najprawdopodobniej policji nie będziemy wzywać w tym odcinku.
No to w krzakach jest jakieś. Jest w krzakach.
No to jest moja przyczepa.
No.
<clears throat>
Ten chłop dobrze mówił, nie?
No, chyba że to on ukradł, ale raczej nie. Taki kulturalny facet.
Ale on stąd szedł, to jakoś to mógł zauważyć.
Dobra, trudno. Nie interesuje mnie to, ważne, że przyczepa jest znaleziona. Tylko czy teraz tam dojadę jakoś ciągnikiem?
Chyba będzie mógł górą musiał wjechać jakoś.
Tylko jak? Ja tak a propos nie pamiętam nawet, gdzie to było.
Tam u góry gdzieś.
Nie ma samochodów, to dobrze. Gdzieś u góry, no już wiem, tylko...
Tutaj. A tutaj jest jakiś wjazd.
No, serio?
No.
Włączymy sobie kogut. Gdzie? Aha, no jest jakiś wjazd. Czy to jest w ogóle wjazd?
No.
No jest coś takiego jak wjazd.
Ugniecione jakieś.
Dobra, będziemy tutaj kręcić tą kierownicą.
Ale stroma jakaś, tak jakby.
No, stromo. Czemu ja mam kierunek włączony?
I tutaj.
A dobra, i tutaj powinien być przejazd.
Ale tędy nie przejdziesz.
Czy ja się tutaj ciągnikiem zmieszczę?
Tam. Tam.
Gdzie?
No tu jedź.
Najpierw powinienem sobie
O, widziałem ją tam niebieskie.
sprawdzić.
O, tam gdzieś. Jedź tędy i tam.
W prawo sobie pojedziemy.
No w prawo.
No i tak za bardzo tutaj nie wjadę, bo mamy te.
Wiedź tu.
Wjadę?
No pewnie droga. No przecież droga jest. I tu nie widział?
Nie ma żadnego peda, nie ma. Dobra, ale gdzie tutaj jest to? Aha, tam jest ta przyczepa.
O tam.
Jak ja tam do niej dojadę?
Kto ją tak
Jakiś gościu, nie wiem, czy tutaj by się ciągnikiem tak wjechał z przyczepą. O, sorry widzowie.
ręcznym przecież to mnie wyniósł.
To proste i logiczne. Dlaczego ja mam znowu kierunek włączony? Moja przyczepa. <clears throat>
No chyba w tym odcinku już nie będzie wyważenia silosów. <laughs>
No raczej nie.
Co za idiota, jak go tylko dopadnę, to zobaczy. No tylko jak nie będę miał dowodów, no to
Nie wiadomo, kto to zrobił.
<clears throat> zjeżdżam. Czekajcie, widzowie, na chwilę. Dobra, jedziemy dalej. No i to chyba byłoby na tyle w tym odcinku.
Po odcinku jak stąd wyjedziesz, albo nawet teraz.
Ciekawe, czy teraz stąd dam radę wyjechać, czy będę musiał po odcinku. Chwilka.
A tędy by nie wyjechałeś.
Dziewiątka. Kupiłem sobie jeszcze przez przypadek przyczepkę. O, dobra, mam tutaj przejazd do drogi. Czy nim zjadę? Ło! Nie przewrócę się, proszę, proszę, oby nie, oby nie.
Prawko masz.
No niby tak. Dobra, pojedziemy sobie prosto tam.
I jedziemy na farmę.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. O. Stadionix, proszę bardzo. Jak się Giants Software postarał. Znowu bez kierunka przejeżdżam, ale to trudno.
Że nawet boisko wyrobił.
No. Dobra, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Z przyczepą sobie dojadę na farmę. Poza odcinkiem subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, dawajcie łapki w górę. Policja nie będzie wzywana. Kuba, pożegnaj się.
Siemano.
Do widzenia.